Witamy serdecznie w trzeciej części.
Kochani,
Wszystkich was witam.
wszystkich, wszystkich, a najserdeczniej witamy w tym odcinku Karola, Karola K. Karolku, Karol zrobił nieprawdopodobną rzecz, kochani.
Tata! Tata, czyli będziemy robić w trzecim czy czwartym?
Oddał nam przewspaniałą część swojej kolekcji, kochani. Tutaj czeka na Was miazga, za momencik Wam ją pokażę.
Będziemy tata w trzecim czy tata?
Dostaliśmy część karcianą, dostaliśmy
Będziemy w trzecim czy czwartym?
w czwartym. Kudeł się nie może doczekać, pamiętajcie, cały czas otwieramy dzisiaj naklejki. Natomiast my jesteśmy przy pucharowym, kochani, naszym spotkaniu. Lech Poznań rozgrywa zawody z Zagłębiem Lubin. Dzisiaj na Bułgarskiej o 20:45, czyli tak jak wskazuje ten nasz zegar, rozpocznie się pojedynek. Ktoś z tych dwóch drużyn, kochani, dzisiaj będzie się cieszył, ktoś będzie płakał. Kochamy jednych, kochamy drugich, natomiast no bliżej nam do Zagłębia.
Tata to jest Lech, tata to jest Lech Poznań, a to Zagłębie.
Natomiast dzisiaj gościmy na naszej Kruszyn Arenie. Tak jest. Pokaż, który to jest Zagłębie, a który Lech.
Zagłębie Lech Poznań.
Tak jest. Lech jako mistrz Polski, kochani, ubiegłoroczny jest obecnie w gazie, także Zagłębie będzie miało bardzo trudne zadanie. Powiem szczerze, kochani, że spodziewam się, że to jednak Lech przejdzie dalej, ale będę próbował ten mecz oglądać. Wrócimy z treningu akurat, bo dzisiaj jedziemy na trening i wtedy sobie będziemy to oglądać. Nie udało nam się pojechać do Was, do Poznania na Bułgarską, bardzo chcieliśmy, natomiast kilka dni temu, dokładnie dwa, wróciliśmy o pierwszej w nocy z Wrocławia. Z Poznania musielibyśmy wracać o trzeciej, zarywać kolejny dzień szkoły. Nie chcemy tego, kochani, robić.
To jest siódemka.
Dlaczego? Dlatego, że szkoła jest dla nas bardzo ważna. Gutek te zaległości potem nadrabia, ciężko pracuje, robimy te lekcje w domu.
Tata, siódemka. Tata, chcę zobaczyć, to siódemka.
Przypominam, kochani, że Karol K. z miejscowości Zdlewo mieszka 350 km od Poznania, natomiast jest wielkim pasjonatem Lecha Poznań, kocha tą drużynę, był nawet na meczu, kochani, 350 km to tak jakbyśmy my pojechali do Krakowa na mecz. No nam się to trafiło, ale my jesteśmy ogólnie pasjonatami piłki nożnej i u Was w Poznaniu na meczu też będziemy, dlatego że wygraliście konkurs. Natomiast, kochani, pozdrawiamy wszystkich kibiców piłkarskich i pamiętajcie, że dziś robimy odcinek Lecha, jutro Legii, pojutrze Wisły. My kochamy ogólnie piłkę nożną i spróbujcie taki stosunek do tej piłki mieć, zobaczycie, że życie jest naprawdę fajne i piękne. A przynajmniej bardzo mocno szanować swojego, kochani, rywala, swojego lokalnego rywala, tak zwanego partnera od derby, nie wiem jak to odmienić. Nie jestem jakoś tam za mocno polonistycznie rozwinięty, ale myślę, że mi to wybaczycie. Jestem prosty chłop. W każdym bądź razie, kochani, przepiękne autografy były w poprzedniej części. Otworzyliśmy część kart. Świetny, kochani, uwaga, uwaga, świetny otwieracz z latarką. No niesamowity gadżet, kochani. Kudeł chciał mi go już zabrać. Świetna żelka, którą mam na ręce.
Nie chciałem.
Karolku, kocham, kocham, kocham. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Mogę coś słodkiego?
No właśnie chciałem Ci teraz coś pokazać. Ta da da dam, da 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 dam, da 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 dam. Kochani, dla pani Dagmary uszanujemy to kudełeczku, czyli damy pani Dagmarze, tak?
Pani Dagmarka dostaje od Karolka czekoladkę.
To mama? Tata to mamy?
Karol, muszę ci powiedzieć, tak, to mamy, no jest napisane i tak ją przekażemy. Karolku, muszę ci powiedzieć, kochany przyjacielu, że jakbyś kiedyś ty się w tą okolicę zapędził, no tutaj coś ponoć też jest dla ciebie, jak będziesz grzeczny, wiesz?
A ty się pytam, czy mogę tata coś słodkiego? Tata, mogę coś słodkiego? Będę.
To nie grzebaj tam tym nosie, daj mu spokój, dobra? Dawaj pionę. <laughs> Kochani, ta czekoladka trafi do Dagmary, a ty, Karolku, pamiętaj, że masz tutaj swoje miejsce. Jeżeli kiedykolwiek gdzieś w tej okolicy byś, nie wiem, jechał do Niemiec, cokolwiek, zawsze tutaj zapraszamy cię na kawę. Można tu odpocząć, spocząć, pobawić się na naszej Kruszyn Arenie. Tylko uprzedzić nas najpierw, żebyśmy byli. Ojej, oj, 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 oj! Dla Kudełka i Nadusi, ja cię kręcę! Co tu pisze? Dla?
Ja muszę inne być.
Dla Szymusia i Nadusi, no zobacz. Powiedz ładnie, ale powiedz ładnie Karolku dziękuję.
Tata, to. Karolku, dziękuję.
Ale bardzo powiedz. Czy nie bardzo dziękujesz? Bardzo czy nie bardzo?
Bardzo.
Tak? Słuchaj, zobacz, dostajesz tutaj takie skitersiaki, ale się cieszymy strasznie. Ja cię kręcę, zobacz, Kudełeczku. Ja cię, ja cię.
Mogę to ja?
No pewnie, że możesz.
Ten.
No jak najbardziej, ale będziesz grzeczny.
Tak.
Karolku, dziękuję ci naprawdę świetnie.
Tata, już sobie otwieram.
To jest niesamowity gest z twojej strony. Kudełek już sobie otwiera. Czekaj, może dasz radę sam? Daj, tatuś ci tutaj nożyczkami to otworzy. Robimy unboxing Skittlesów. Proszę bardzo. Ciach. Czy tato może się jednym poczęstować?
Tak.
Dziękuję.
To jest ten.
A mogę ten żółty?
Ładny jest.
Ładny jest. <laughs> Dziękuję, Karolku. Kochani, <clears throat> czy wy jesteście gotowi na to, żeby zobaczyć to, co chcę wam teraz pokazać?
A. Tata, to jest granatowy. To fioletowy czy granatowy?
Fioletowy. To jest fioletowy. Przypominam, w poprzedniej części czytałem w liście, że trafia do nas niesamowita, wartościowa pamiątka kolekcjonerska.
A to jest kremowy.
Wersja limitowana.
To jest piątka.
Ja jeszcze raz przeczytam słowami właściciela tego, co teraz zobaczycie.
Jakie słodkie.
Pyszna. Uwaga! Pisze Karol. Do przesyłki dorzucam jeden z moich większych skarbów. Koszulkę meczową Shaquille O'Neal. Myślę, że każdy, kto kiedykolwiek interesował się koszem, kochani, musi znać to nazwisko. Tak jak Jordan, tak jak Rodman. Shaquille O'Neal jest to gwiazda wielkiego formatu, kochani. Koszulka jest dla pana Sebastiana. Koszulka ma sporą wartość, ale wiem,
Ja biorę to pomarańczowy.
Ale Wam bardziej przyda się w Waszej kolekcji. Nie jest to koszulka piłkarska, ale dla prawdziwego kolekcjonera to skarb. Koszulka została zdobyta przez mojego wujka, który był na prezentacji zawodników Miami Heat. Jest to limitowana edycja. Niech panu służy na treningi sportowe, bo zauważyłem, że często pan chodzi w koszulkach na ramionczkach. Kochani, ja mam 1,76 m, Shaq O'Neal myślę około 2 metrów, ale i tak tą koszulkę będę nosił.
Dla mnie smak pomarańczowy to jest cytryna.
Jesteście gotowi, żeby to zobaczyć?
Pomarańcz.
Słuchajcie, nieprawdopodobna sytuacja.
A zielony to zobacz.
Ale mam ciarę. Kochani, limitowana wersja. Limitowana wersja. Piękna. Limitowana wersja, kochani, koszulki Heat
To dla ciebie, tato. Tato, to dla ciebie.
Shaquille O'Neal.
To dla ciebie.
To dla mnie. Karolku, zrobiłeś nieprawdopodobną robotę. Nie wiem, co mam powiedzieć.
A zielony dla mnie to mango.
Słuchajcie, absolutnie, absolutnie oryginalny produkt z certyfikatem NBA. Champion Authentic Athletic Apparel. The Sing Exclusive for the NBA. Słuchajcie, <clears throat> nieczęsto takie rzeczy się trafiają na naszym kanale.
A kremowy to ananas. A.
Ten kanał jest szczególny i unikatowy. Ja cieszę się, że mam przyjemność go prowadzić, ale to wy go tworzycie.
To truskawka.
Tak naprawdę to, że wy go oglądacie, to, że zobaczcie, tutaj są akty waszej sympatii, wspaniałe przesyłki, które naprawdę doceniam. Słuchajcie, niektóre rzeczy wręcz powalają z nóg. Ja przypominam, że Karol, nasz przyjaciel, nasz sympatyk, nasz widz, który przygląda się naszym poczynaniom, ma 20 lat. Czyli nie jest to kanał, kochani, dla 7 czy 10-latków tylko, ale wiem, że oglądają go rodzice, dziadkowie, trenerzy, całe drużyny piłkarskie.
Otwierasz.
I nie tylko piłkarskie, dlatego że my propagujemy ruch, robimy wszystko, kochani, żebyście uciekali z domu, żebyście się ruszali i pokazujemy, że można to robić mając 4 lata, 7, 9 czy 18 plus VAT, tak jak ja, dlatego że też staram się aktywnie jeszcze w tym wszystkim uczestniczyć.
A tutaj to cytryna. A jaka kwaśna cytryna.
Natomiast takie akty sympatii, to co nam się przytrafiło tutaj w tej przesyłce od Karola, jest rzeczą nieprawdopodobną. Karolku, jeszcze raz naprawdę Ci z całego serca ogromnie dziękuję. Słuchajcie, Gutek wróci ze szkoły, to będzie naprawdę w ciężkim szoku. Ja na zakończenie tego odcinka jeszcze pokażę Twoje karty, dlatego że Karol dał nam karty. Nie zbiera kart, mówi, natomiast my w ramach tego przygotujemy dla Ciebie taki Lech pakiet, dlatego że wiemy, że Lech jest Tobie bliski. Natomiast, kochani, No jeszcze raz Wam pokażę. Niesamowita historia. Koszulka z numerem 32. Koszulka Shaquille O'Neal. Słuchajcie, tutaj zdaje się była chyba data. Nie, myślałem, że była data. Słuchajcie, nieprawdopodobna, nieprawdopodobna historia. Czekaj, kudełeczku. Damy to tutaj z tyłu. A ja teraz Was, kochani, zapraszam jeszcze na obejrzenie kart, które nam Karol z Zalewa. Dokładnie miejscowość nazywa się Zalewo. Autografy Wam pokazywałem, ale jeszcze raz to zrobię na przybliżeniu. Natomiast zobaczcie, kochani, to jest, przypominam, która część kudełku teraz? Trzecia?
Trzecia.
Trzecia. Ty sobie tam jedz skitelsiki, za które Ci serdecznie dziękujemy.
Tata, jak będzie czwarta, to to będę robić.
No to to będziemy robić.